Siemano. Czwartkowy wieczór, słuchajcie. Zobaczcie, wieczór czwartkowy. Jakie słońce, <laughs> nie da się patrzeć w ogóle. Słońce strasznie, jest bardzo gorąco. My się szykujemy. Łukaszek, myłeś? Myłeś samochodzik chyba? Nie, samochodzik nie umyty. Łukaszek szykuje przyczepkę do wyjazdu, bo jutro jest piątek. No to wiadomo, że jak jest piątek, to wyjeżdżamy. Wejdę do przyczepy, bo na dworzu się po prostu nie da patrzeć, a nie mam okularów słonecznych. Sprzątamy przyczepę. Proszę bardzo. Wszystko ściągnięte do prania. Zaraz suszę w suszarce. Kibelki umyte, wszystko umyte, posprzątane. Zaraz Łukaszek będzie odkurzał i mył podłogę tutaj, bo dywaniki też ściągnęliśmy. Zobaczcie, do prania. Także wszystko będzie umyte. I jeszcze mam dla was, słuchajcie, niespodziankę. Pamiętacie, jak w jednym vlogu wam pokazałam nad Zalewem Sulejowskim to chyba było? Tak, nad Zalewem Sulejowskim, jak zepsułam lodówkę. Zobaczcie, tada! Tada! Lodówka jest naprawiona, bo ją Łukaszek naprawił, ale trzeba ostrożnie, bo wiecie, że już jak coś było zepsute i jest coś naprawione, no to już nie jest to samo. Zresztą z tej strony się łatwiej otwiera niż z tej. No trzeba uważać. Lodówkę już mamy zapełnioną. Jeszcze dojdą różne rzeczy. Pomału ją zapełniam. I szykujemy się, słuchajcie, do wyjazdu. Jutro zaraz po robocie. I jedziemy ciut dalej niż ostatnio. Ale to jutro w trasie wam wszystko powiem. Teraz to się biorę za to sprzątanie, bo jest naprawdę, powiem wam, że sprzątam tą przyczepę w taki upał. Mogłabym tu klimę włączyć, ale tak się cały czas się kręcę, więc byłoby to bez sensu. No stop, drzwi otwieram i zamykam. Więc słuchajcie, robię to na raty, bo w te upały naprawdę ostatnio jak wracaliśmy z uroczyska, to właśnie nie bardzo posprzątałam, bo ja zazwyczaj, słuchajcie, sprzątam przyczepę zanim przyjedziemy do domu, bo ja nie lubię mieć w domu do sprzątania tej przyczepy. No bo zaraz za chwilę się do roboty idzie i na tygodniu się inne rzeczy robi. O, odbiło się. I wiecie co? Więc zazwyczaj sprzątam przyczepę jeszcze na kempingu, ale w tą niedzielę to był taki upał, taki żar i byliśmy tak zmęczeni tym słońcem, że nie dałam rady, słuchajcie, tego posprzątać, więc sobie to zostawiłam w domu, żeby to zrobić. Kocyki już są poprane, zaraz pochowam. No i teraz piorę sobie pościel, to wszystko sobie piorę, myjemy podłogę, szafki już wytarte, wszystko powycierane, umyte, zlewy, kible i te wszystkie inne dziadostwa umyte. I robię to bardzo pomału, bo dzisiaj też nie jest Za chłodno, więc naprawdę jestem wykończona. Więc biorę się dalej za robotę, bo mi jeszcze trochę zostało roboty. I będziemy się widzieć i słyszeć już w trasie, jak będziemy się podpinać i będziemy jechać. Także do zobaczyska. No i siema z trasy, tak jak obiecałam. My wyjątkowo z naszą Olgą, bo ona już ma wakacje, także dzisiaj już zakończenie roku szkolnego było. Wakacje się zaczęły. Ona zdecydowała się z nami jechać na weekend, bo ostatni weekend jej się zatęskniło za nami.
Mhm, jasne.
<laughs> Tak powiedziałaś, tacie, że to...
Nie powiedziałam, że tęskniło, tylko że było pusto w domu.
O, pusto w domu!
To jest różnica.
No wiesz co, to my robimy hałas? <laughs> Zobaczcie, jedziemy naszym domkiem. No i lecimy, słuchajcie, na kemping Nasza Dolina. To jest koło Krakowa. Mamy do celu 210 km. I planowany czas przyjazdu jest 15:30. Oczywiście nigdy nie przyjeżdżamy na planowany czas przyjazdu. Lecimy na zlot ELCAMPEROS. Także oglądajcie nas, bo będzie ciekawie. Tak jak tamtym razem na Uroczysku, tak teraz pewnie zapowiada się też ciekawie. Ludzie strasznie chwalą te ich zloty, więc zobaczymy. My będziemy pierwszy raz, zresztą tak jak wszędzie. Także zdamy wam relację.
Nie wiadomo, ile ludzi tam będzie?
Nie, nic nie wiemy. Nic nie wiemy. Lecimy my, leci Justynka z dziewczynkami i leci jeszcze Sylwia z Pawełkiem i z Alanem, a kto tam na miejscu będzie, to się jeszcze okaże. Także zobaczymy, kogo spotkamy na miejscu i kogo znowu poznamy. Także do usłyszenia.
Na paliwo.
Idziemy się tankować. Po ile jest diesel?
Po 8.
Po 7,99. Łukaszek zbierał na podróż życia. Proszę, piątki. Proszę.
Wszystko to, co miałem w kieszeniach, jedynki, dwójki i piątki, jak do domu przychodziłem, <clears throat> to tu wrzucałem.
Dwójeczki. I jedyneczki.
500 zł tu prawie jest.
500 zł, piękny kawalerze.
No ale to z 3 miesiące.
To chyba do pełna tankujemy, nie? Tyle hajcu.
No. Z 3 miesiące zbierałem.
Pokaż ludziom, ile tu jest hajcu do środka. Patrz ta, w głowie się może normalnie zamieszać.
O, i 530, widzisz? Daj portfel.
O, brakło? O, najwyżej za 30 zł to coś tam, jakiś kibelek umyj.
Dobra.
Mamy pieniędzy, możemy jechać, daj ta spokój. Łukaniu wraca po dłuższej nieobecności. Łukaniu, jeszcze ci zostało na lody?
No.
Matko boska. No i to jeszcze drogie lody, słuchaj, daj spokój. Nie rozpieszczaj nas, bo
Ale nie chcę.
Jak mi się loda chciało, to
musisz teraz zjeść. Ta, ale dzisiaj nie środa, nie dzień loda.
no.
Proszę nie żart.
Będziemy lizać? No.
Dla mnie z poważnego człowieka.
Musiała pani policzyć wszystko, to zrobiłeś problem.
No.
A gdzie masz te pojemniczki swoje plastikowe po lekach, w których pieniążki trzymasz?
No po co? A po co ci?
No nie, nie po nic. Ja myślałam, że będziesz dalej zbierał.
Nie, już nie będę zbierał.
Nie będziesz zbierał? Kiepsko się zbiera monety, nie? Lepiej papierki. Bo szeleszczą jak liście. Także teraz to już ruszamy na pewno, bo się zatankowaliśmy i lecimy. No i tak sobie jedziemy, i tak sobie jedziemy. I Łukaszek zapomniał wziąć moich okularów słonecznych. I baterii do kamery, i ładowarki do kamery.
Teraz już nic nie będę brał, to nic nie będę zapominał.
No. Taki zapominalski ten Łukaszek jest. Ale Justynka jedzie za nami, bo jeszcze nie wyjechała, także poprosiłam ją, żeby podjechała sobie do nas i do nas, sobie, nam, że podjechała do nas i zabrała nam te rzeczy.
Niech ona sobie podjedzie do nas i sobie weźmie.
Właśnie, jak zapomniała ona. Co nie?
No, może ona zapomniała.
No. Ona zapomniała, to niech jedzie do nas, niech se weźmie. Błażejek jest w domu, także jej da. Także chyba będziemy uratowani. Chyba że też ona znowu zapomnie. Drugi raz. Prawda?
To jesteś krystaliczny.
No, ja to jestem idealna. No mi to się nic w życiu nic złego nie zdarza. Zapomnieć, nie zapomnieć. Nic mi się nie zdarza, jestem idealna. Tak, Łukaniu?
Tak.
Słuchajcie, właśnie dzwonił Błażejek, że właśnie ciotka Justynka dotarła do nas do domu i zabiera mi osprzęt do kamery i moje okulary słoneczne, także jesteśmy uratowani. Cieszysz się bardzo?
Ty jesteś uratowana.
Czemu tylko ja?
No bo ty byłaś...
Ale ślubowałeś mi na dobre i na złe.
Potrzebowałaś pomocy.
Kotek, ślubowałeś mi na dobre i na złe.
No tak.
No to czemu tylko chcesz być ze mną w tych dobrych chwilach, a w tych złych nie?
Nie no, byłem z tobą też.
Kiedy?
Przed chwilą.
A.
Nigdzie nie wyszedłem.
Wspierał mnie emocjonalnie. <laughs> Jesteśmy uratowani. No i słuchajcie, dojeżdżamy. Mamy 2 minuty do celu.
I co?
I nic.
<coughs> Myślałem, że się rozwiniesz.
No i co mam opowiedzieć coś o tej miejscowości, jak kompletnie nic nie wiem?
A trzeba było poczytać.
Łukaszek, chciałeś, to trzeba było czytać, no. Na pewno piękna miejscowość. <laughs> Suło, jak to ona się nazywa?
Sułoszowo.
Sułoszowa. No, okolica jest na pewno malownicza. Zobaczcie, jakie skałki. My jak jechaliśmy na Brandysówkę, to chyba tędy jakoś jechaliśmy, tak?
Mhm.
No, 900 metrów mamy do celu. Także tu zaraz będziemy skręcać. Zobaczcie, jak jest pięknie. Naprawdę okolica piękna.
Za 400 metrów skręć w prawo.
O, widzicie?
Będzie tu ten kemping za.
To jest tutaj przy ulicy?
Camping wagon.
Ten kemping?
Tak. Nie.
Nie?
Tak, nie, nie wiem.
Nie wiesz, nie pamiętasz?
Chyba tak. Tutaj nie mogliśmy nawrócić nigdzie, pamiętam.
Skręć w prawo.
Tu żeśmy wjechali, żeby nawrócić.
No, skręć w prawo, jest tutaj. Zlot, jest napisany zlot. O, nasza dolina zlot. Tu się skręca.
Za 300 metrów dotrzesz do miejsca docelowego.
No, wiadomo. No, nienawidzę jechać w takich wąskich dróżkach.
Ale ja to pytam się ciebie dlaczego.
Jest zlot. Dlatego, że się boję, mam lęki.
Ale czego?
Ale czego ty masz lęki? Bo ja też nie rozumiem.
No na przykład, że się obsuniemy, że nie da rady samochód i do tyłu
Jaką?
No dobra, ale nawet jeśli to nie jest aż taka...
przejedziemy.
Ty masz prawo jazdy w ogóle?
Mam.
No bo właśnie chyba tak mówisz, jakbyś nie miała.
A to wątpisz? Ale a nie mogę, słuchaj, ale nie mogę na...
Tak mówisz, jakbyś nie miała.
No i co?
Ale to nie jest aż taka stroma góra. Ja rozumiem...
No nie jest stroma, patrzcie jaki ten młyn na górze.
Ja rozumiem, jak się w Austrii bałaś, ale no tutaj no to bez przesady.
Nie, jak to się nazywa? Wiatrak? No w Austrii to w ogóle byłam obsrana.
No to ja wiem, no bo lód i stromo, no.
O, widzimy kemping. Słuchajcie, boję się i mam prawo się bać. Mam prawo?
Nie.
Nie.
Dlaczego nie?
Bo tu nie ma czego.
Ale ja się boję, no muszę się czegoś bać.
Ty się, mamo, wielu rzeczy boisz.
O, i kolejeczka się zaczyna. Do zapisów. Także musimy stanąć w kolejeczce.
Wow.
Jesteś na miejscu.
Oczywiście. Jesteś na miejscu. Wjeżdżamy i zapisujemy się. No i zjazd taki. Najpierw był wjazd, teraz jest zjazd. Dojechaliśmy. Ale Łukaszek leń się nie chce odpiąć. Nie, odepnie się. Pawełek go namówił. Przywitam się z tobą.
Hello.
<laughs> Heja. Zobacz, jak tu jest ładnie. Leń patentowany. Ale tu ładnie jest.
To dobra, to już tu już zagospodarujcie tak po swojemu.
Tak, damy sobie tu radę.
No, tu będzie ciągnięta druga linia jeszcze z agregatu, także jak tylko chłopaki tu zrobią, no to się już możecie podpinać i
Mamy
Dobra.
lodówkę robić, nie?
taki parawan jak nad morzem, tak my sobie rozstawimy elegancko,
Możecie.
Tak, jak nad morzem.
zagrodzimy się.
No i co, mogę tak stać?
Nie, masz się odpiąć.
Nie podoba nam się i koniec.
Nie, no Łukasz, no jest coś jak na parki, jak na mopsie, nie? Przy autostradzie.
No nie
Pasuje.
No błagam cię.
Nie pasuje?
Jak za chwilę miał odjeżdżać wygląda.
No pewnie, że nie. Weź.
Trzy kobiety ci mówią, no błagam cię.
Ogarnij się, człowieku.
O jest. No dobra, to dzisiaj rozpinasz ty, a jutro zapinasz ty.
Może...
To pojutrze.
Nie podoba im się, no.
No zobacz, jak to wygląda.
No weź, jak to wygląda, no jakbyś na parking podjechał.
No, jako zestaw wygląda bardzo pięknie.
Nie, no jako zestaw okej, ale to... Łukaniu, weź się, proszę cię.
Chyba, że ten namiot tu wrzucimy,
Ja nie wiem, co to...
Nie no, nie świruj wariata, ojciec.
nie? Co?
Ja nie wiem, co to wam przeszkadza, naprawdę.
Chyba, że namiot tu wstawimy.
No pyskiem żeś wjechał w gruz.
Co?
Albo tu namiot, rzeczywiście, to może niech on się nie odpina i tu namiot. Justyna przyjedzie samochodem, to będziemy jej samochodem po wódkę jeździć.
No! Tu namiot! No! No! O!
No.
No.
A tam przyczepa wtedy stanie, nie?
Tak, a przyczepę tak postawimy.
Tylko, że markizę rozłoży, to się przyczepa nie zmieści. Taki problem, nie?
Ale to zobaczymy jutro.
Która przyczepa?
Najwyżej jutro będzie odpinał.
No to najwyżej jutro się przestawi.
No nie, bo jak się już namiot rozłoży, to się nie będzie przestawić.
Namiot to tu będzie.
Tu postawiamy namiot.
No ale jak się będziesz miał przestawić, to już koniec.
Bo rozumiesz, jak markizę dasz tutaj...
Muwerem wyjedzie. W razie czego.
Wyjedzie, ale namiot nie.
No nie. Damy radę. Dawaj krzesełko, a nie.
A,
Jakąś flaszkę wyciągaj. Łukaniu, pomóc ci, czy nie?
Tak.
Weź, miałeś powiedzieć nie.
Tak elegancko to ma.
No. Nie na tym karawanik polega, Łukaszek.
Na tym, na tym.
O, i cofnie sobie samo.
Właśnie na tym polega, że nikt nie robi.
Tylko ładnie wysoko podnieść, żeby się w głowę nie uderzył.
No.
Dokładnie, bo pamiętaj, że tam jest dużo cienia i my tam będziemy siedzieć.
Tak.
U nas tak brakuje troszeczkę.
Bo nasz cień poszedł gdzieś, nie wiadomo do coś ty.
Ale mieliście cień?
Tak, z tyłu, za kamperem. <laughs>
No jeszcze troszkę.
No, jeszcze troszkę?
Jeszcze troszkę.
O, Łukaniu ładnie rozstawił i może się teraz napić jednego.
Zdrówko.
Z Pawełkiem. To zdrówko. Twoje, Łukaniu, żeś więcej razy nas ustawiał. I o, my z wami, my z wami.
Ja to soczek piję taki pomarańczowy.
Proszę bardzo, zdrówko. Pawełek.
Cytrynówka turystyczna.
Bardzo, o. Lokowanie produktu, cytrynówka turystyczna. Weź z bliska, zbliż. No. Jest elegancko. Jest elegancko.
Środę, <laughs> była produkcja ostra.
Zdrowie wasze. O, tutaj mam swój stoliczek i czekamy na Justynkę.
I się ładnie przegryzła.
Ale może jak się wykształci, ocenia, to nie będzie tak źle.
Pokażę wam, co dostaliśmy. Startówkę jaką. O, w tym bałaganiku wam pokażę. Ciężko taką. Słuchajcie, deseczkę do krojenia, przyda się. ELCAMPEROS, zobaczcie, rewelacja. Ankieta jakaś do wypełnienia. Tu jest co? Plan kempingu. Okej.
Tu jest Kemping Europa, przewodnik 2021. Super. Słuchajcie, moje ulubione płyny. Tym razem różowe do kibla. Bardzo dobry jest ten płyn, bo my mamy do spłuczki. To są do spłuczki płyny, słuchajcie. Jak ktoś ma oddzielnie spłuczkę, o tak jak tu jest narysowane, zobaczcie, o tutaj. Oddzielną spłuczkę z toaletą, to trzeba wlewać to do spłuczki. No. Sławy polskiego sportu. O. O, ciekawe. Tu jest co? Nasza dolina, czyli pole kempingowe nasze. Bardzo ładnie tu jest, słuchajcie. Jesteśmy pierwszy raz, ale jest pięknie. No i co tu jest? Naklejka oczywiście zlotowa. I tu jest co? Regulamin. Regulamin i tu coś jeszcze jest w środku? Nie. Też jest coś. O, no i to do kibla wrzuca się. To się wrzuca do środka, do kibelka. No i torebka. Bardzo fajne. Ja to lubię takie prezenty. Takie są zawsze najlepsze. Uwielbiam dostawać te płyny. Co?
Nie przejmuj się moim, że tak powiem, obecnością.
<laughs> Nie przejmuję się jego obecnością. Fajne gadżety. Pakuję. No i oczywiście państwo nieprzyzwyczajone, tu musi być moskitiera, bo tu końskie muchy latają. I zaraz nas w nocy pogryzą. O Jezu, pościel muszę zrobić. No to chyba się teraz wezmę za to. Justynka przyjechała. Justynka, pomachaj!
Szczerze? Szczerze?
Że dalej jeszcze?
Nie, ten namiot to chyba
Justynka przyjechała i będziemy namiot rozkładać. Ale ja póki jestem w stanie, to pościelam łóżko. Także biorę się, słuchajcie. No i łóżeczko pościelane, zobaczcie. Nareszcie. Proszę bardzo. A Justynka wbija coś w ten śledzie. Na pewno śledzie wbija. No. A ja teraz robię sobie drineczkę. Zresztą wszystkim dziewczynkom robię drineczkę, bo czas na drineczkę. Pawełek, mógłbyś oddać nam szklanki? Potrzebne są. Justynka, drineczka?
Tak, tak. A, wzięłaś sobie z auta, tak?
Co?
A co ja ci przywiozłam?
Kabel i ładowarkę. I baterię. No, my zasłużyliśmy na drineczka. Ja pościelałam w tej chwili, bo miałam niepościelane.
To ja nie wiem.
Ale możesz te drineczki kamerować, a nie mnie.
Patrz, patrz, kurwa, kameruję. Zabluźniłam przez ciebie, będę musiała to wyciąć.
No i dobrze, no i bardzo dobrze, bo cały czas kręcisz mnie, a nie drineczki. Daj, ja wezmę tą kamerę i kręcę.
Ty kręć, ty kręć.
Mów pierwszy.
Tylko kręć drineczki.
Ale mów.
Lodu, 3 kostki albo 4. To jest taki przepis na drineczki. Dajemy kokosika na oko. Na oko najlepiej tyle. Na oko jest zawsze więcej kokosika niż soczku. Proszę bardzo. Porówno, Sylwioszka? Tu jest za mało.
Gaz, gaz, gaz.
To nic, to działa też. Mimo wszystko działa, wiesz?
Ale ja nie widzę cię wtedy. O, widzę. A chcesz mnie oglądać? Tak. Proszę. I teraz elegancki soczek. To nie musi być Tymbark, to nie jest lokowanie produktu. I teraz z racji tego, że ja to robię, muszę spróbować, czy wam wszystkim będzie to smakowało. Więc ja próbuję. Uwaga, próbuję. Pokazuję i objaśniam. Próbuję. Psia psiocha z miamniochą. Można pić. Zabieram was. No ale tam nie ma bardzo co pokazywać, bo oni tego namiotu to dzisiaj chyba nie rozłożą. A tam jest scena. Jeszcze raz. Tak. Słuchajcie, Pawełek będzie dzisiaj pompował Justynce namiot, ponieważ ostatnie pompowanie na uroczysku nie wyszło, tak? Nie, on pompował.
Wyszło, drugie miejsce.
Drugie miejsce i wygrał dwa kufle. Ale puste. A teraz chcemy je napełnić, tak? I teraz dzisiaj pompujemy.
To ostatnio wygrał te kufle?
Tak, tak. I dzisiaj pompujemy o pełne kufle.
A kiedy to było?
Idę pokazać. Dzień dobry.
Czekaj, bo coś jest nie tak.
Nie, to całe trzeba chyba czekać.
Nie tak. No.
Teraz będzie dobrze.
Ale nie.
O, bo wy w tył nazad pompujecie.
Ale nie, tak było już.
Teraz będzie dobrze.
Od tyłu.
Nie było.
O, teraz jest dobrze, no. Proszę bardzo.
O,
O, patrz jak wstaje. W Pawła rękach wszystko rośnie. Zobaczcie.
6 ma być, 6 ma być.
a ile jest? 10 jest już. <laughs> To jak to 6 ma być? Jak jest 10?
Za szybko. Za szybko pompują.
Poczekaj, bo ucieka.
Nie, czekaj.
To coś stoi. Pa.
Za godzinę rozpoczęcie, słuchajcie, zlotu. Ludzie cały czas dojeżdżają.
Coś ucieka, kurwa, zaczął uciekać.
Ucieka.
No dobra.
Czekaj, było 10.
Szybciutko. Idziemy na rozpoczęcie, słuchajcie.
Ja wam dam do kibla to, nie? No bo mi to niepotrzebne.
Tak, a co ty masz do kibla, żeby dać?
No a nie dostałaś jakiegoś płynu do kibla?
A, do kibla, tak, to daj nam, no. O, przyda nam się, ja lubię to do kibla. Idziemy?
Ognisko się pali, informacyjnie
No.
Bandrowscy idziemy?
kiełbaski zaraz będą, więc każdy dostanie kiełbaskę, będzie mógł sobie
Bandrowska Junior nie idzie.
A Bandrowski senior idzie?
usmażyć, dosmażyć, przesmażyć, jak tylko chce.
Aha.
No jestem junior starszy.
Tak, starszy, junior.
Mamy inteligent nagram sudoku.
Starczy dla każdego.
Dobrze, ale chodź, córcia, się przewietrzysz trochę.
Jeszcze idą, chodźcie, chodźcie, czekamy na was!
Justynka, pompuj sobie.
Słuchaj, to do lodówki jest potrzebne.
Tak. To połóż na chwilę, włożymy. Za chwilę, o, tylko się to rozpocznie, dobra? Idziemy na rozpoczęcie, słuchajcie.